Dzień dobry, szanowni państwo, czy są państwo gotowi? Drodzy dziennikarze, czy możemy zaczynać?
Good morning, ladies and gentlemen. Are you all ready? Dear journalists, can we start?
Szanowni Państwo, zapraszam na konferencję prasową z okazji wyjątkowych odwiedzin. Dziś w Polsce wizytę odbywa pani profesor Maria Leptin, przewodnicząca Europejskiej Rady do Spraw Badań Naukowych.
Dear ladies and gentlemen, feel invited to a very particular event on the occasion of the visit of the President of the European Research Council in Poland, Professor Maria Leptin.
Jako pierwszego o zabranie głosu proszę pana ministra nauki Dariusza Wieczorka.
I would like Minister of Science and Higher Education Dariusz Wieczorek to take the floor.
Szanowna Pani Profesor, szanowni goście, drodzy Państwo, to rzeczywiście ważna wizyta i dziękuję Pani Profesor, przewodniczącej Rady do Spraw Badań Naukowych, że pierwszy raz jest w Ministerstwie Nauki w Polsce.
Professor, dear guests, ladies and gentlemen, this visit is indeed very particular, and in the first place I would like to thank Professor Marie Leptin for visiting the headquarters of the Ministry of Science and Higher Education for the first time.
Zapewniłem panią przewodniczącą, że to jest pierwsza, ale nie ostatnia wizyta, bo bardzo nam zależy na zacieśnianiu współpracy i polskich naukowców, i instytucji, i uczelni w Polski i krajów Unii Europejskiej.
I have assured on my end, Professor, that this one may be the first visit to the ministry, but for sure not the last, because we very much want to tighten collaboration between Polish scientists, institutions and universities and their European partners.
Wizyta odbywa się w bardzo trudnym czasie dla Polski, bo przecież mamy wielką powódź, do tego cały czas trwającą wojnę w Ukrainie i również w tym kontekście dyskutowaliśmy o wyzwaniach europejskiej nauki i pomocy również w tym obszarze dla polskich naukowców.
This visit, importantly, is taking place in a particularly difficult time because we have had terrible floodings in our country. We have had and we still have war in Ukraine, and this is precisely the background against which also we set the issues of the challenges for Polish scientists and the support for them.
Monitorujemy sytuację uczelni wyższych i środowiska studenckiego na terenach ogarniętych powodzią i dotkniętych powodzią i też chcę wszystkich Państwa zapewnić, że będziemy oczywiście na bieżąco reagowali, zarówno jeżeli chodzi o studentów, których ta tragedia dotknęła, jak i uczelnie, które poniosły straty, i mamy w ministerstwie zespół, który monitoruje sytuację i będziemy w tym zakresie służyli pełną pomocą po to, ażeby na ile to możliwe od 1 października szkolnictwo wyższe na tych terenach normalnie funkcjonowało.
I would like to assure you that we are indeed keeping a close eye on the students' life and university life in the most affected areas by floods in the country. We would like to have our response that would be directed at students and at universities as well. We've got a team operating in our ministry on that regard, and we will do our utmost so that the universities can start their operations as it usually is on October the 1st.
Poinformowałem panią przewodniczącą o zmianie polityki nowego rządu, jeżeli chodzi o badania naukowe, o innowacje, o rozwój. I dzisiaj chcemy wrócić do Europy. Zależy nam na współpracy międzynarodowej, zależy nam na wykorzystaniu środków, które są do dyspozycji, jeżeli chodzi o badania i rozwój, środków, które będą wykorzystywali polscy naukowcy i polskie instytucje we współpracy z instytucjami z innych krajów. Zależy nam na tym, ażeby udział polskich naukowców i polskich instytucji w wykorzystaniu tych środków był dużo, dużo większy, bo czujemy w tym zakresie duży niedosyt i też wyraźnie wskazywaliśmy również obszary, które dzisiaj są szczególnie istotne z punktu widzenia rozwoju nauki w całej Europie, a więc kwestia zmian klimatycznych, kwestia dotycząca rolnictwa, kwestie dotyczące obronności. To są te obszary, gdzie rzeczywiście tą współpracę musimy zintensyfikować.
Furthermore, I have informed the President about the policies of our government related to such areas as research and development, as well as innovations. We have declared that the government is willing to get back to Europe in this respect, and as this has been pronounced, we would like to strengthen our international cooperation. We also spoke about the funds to be taken advantage of by Polish researchers in the area of research and development. We know that we need to collaborate more with other countries so that this is the case. We want for the share of our researchers taking part in these programs to grow only bigger, because we know that there is still some catching up to do in this respect. Furthermore, we have pointed out to the areas that we need to stress in particular terms in Europe now, areas of research, be it climate change, be it agricultural defense.
Ważną rzeczą będzie polska prezydencja i o tym również dyskutowaliśmy, bo chcielibyśmy, ażeby w trakcie polskiej prezydencji również te kwestie dotyczące badań, rozwoju, współpracy naukowej w Europie były jedną z najważniejszych spraw, o których będziemy dyskutować. Więc też uzgodniliśmy już na roboczo spotkania dotyczące ewentualnie propozycji rozwiązań na przyszłość dotyczących wykorzystania środków będących w dyspozycji zarówno instytucji europejskich, jak i też Rady do Spraw Badań Naukowych, której przewodniczącą jest pani profesor. Także dziękując za wizytę, mamy nadzieję na bardzo, bardzo bliską współpracę w przyszłości.
So importantly, there is the Polish presidency in the EU Council approaching, another item that we brought up, whereby we would very much like for the areas of research and development and international collaboration in science to be foregrounded. So we have discussed this topic as well. We have agreed that there will be also working meetings to discuss proposals, how we might organize funds in the EU institutions and ERC in this respect. And to bring my speech to a close, I would like again to thank you, Professor, for this visit.
Dziękujemy, panie ministrze. O zabranie głosu prosimy panią profesor Marię Leptin.
Thank you, Minister. Professor, please take the floor.
Yes, indeed. Thank you, Minister. Thank you for having made the time to meet us, and thank you for a really inspiring and warm and forward-looking meeting that we just had now. It was good to see that we seem to agree on many points and that research and Poland is at the heart of your aims.
Panie ministrze, tak, ja również bardzo serdecznie dziękuję za czas, który pan zdecydował się na to spotkanie poświęcić. To spotkanie było naprawdę bardzo inspirujące. Państwa przyjęcie nas było bardzo ciepłe i cieszę się, bo mogę odnotować, że spoglądamy w przyszłość, jednocześnie zgadzamy się w bardzo, bardzo wielu kwestiach i cieszymy się, że w naszym sercu są badania.
I'm of course very pleased to be here in Poland in general, a country of great scientists and great culture. I've had many interactions with Poland in the past. We have our Polish colleague, Leszek, here, who's on the Scientific Council of the ERC. So it's very good to be here. It's sad to be here at such an unfortunate time, the terrible chaos that the floods are causing. We have a lot of sympathy for that. It's terrible that these things are happening more and more frequently, and every time they're painful. They go to our heart, and our thoughts are with you on that.
Bardzo się również cieszę, że mogę odbywać tę wizytę w Polsce. Polsce, która jest krajem fantastycznych naukowców, która może się pochwalić fantastyczną kulturą. Również Polska jest reprezentowana w ERC, między innymi w osobie pana profesora Leszka Kaczmarka, który jest członkiem Rady Naukowej ERC. Bardzo mi przykro, że odbywam tę wizytę w Polsce w tak niefortunnym czasie, który zbiega się z powodziami w Polsce, które spowodowały olbrzymi, olbrzymi chaos. My patrzymy na te wydarzenia z ogromnym współczuciem. Bardzo się martwimy, że podobne wydarzenia będą się działy jeszcze, będą się wydarzały coraz częściej. Jednocześnie one zawsze powodują bardzo duże cierpienie.
So just very briefly, why are we here? We are here to meet the Polish research community, including those who are Can be improved in all this.
Szanowni Państwo, teraz bardzo, bardzo krótko na temat tego, jaki jest powód naszej wizyty. Przede wszystkim przyjeżdżamy tutaj z wizytą do Polski, żeby spotkać się z polskim środowiskiem naukowców, badaczy, żeby spotkać się z naszymi grantobiorcami, grantobiorcami grantów ERC, a także z decydentami, którzy będą kształtowali polityki w zakresie badań i rozwoju tutaj w Polsce, ale także w Europie. Sama Rada została powołana do życia w roku 2007. Przede wszystkim przyświecało temu powołaniu to, żeby finansować projekty, które będą charakteryzowały się naukową doskonałością, bez żadnych wytycznych, bez żadnych nakazów, po prostu po to, żeby ta idea była kontynuowana, żeby można było prowadzić badania przełomowe. To się udało. Wiele takich przełomów mogliśmy obserwować. Takimi przełomami było między innymi to, że z grona grantobiorców ERC wywodzi się 14 późniejszych laureatów Nagrody Nobla. Mamy bardzo wiele patentów, mamy bardzo wiele startupów, mimo tego, że w swojej misji ERC nie jest w to bezpośrednio zaangażowane, z zadowoleniem przyjmujemy to jako efekt uboczny naszej działalności i Polska również w tym zakresie odegrała bardzo istotną rolę. Jesteśmy również tutaj po to, żeby rozmawiać na temat tego, w jaki sposób to zaangażowanie Polski jeszcze można zwiększyć i jak uczestnictwo Polski można poprawić.
Yes, and I think we have agreed that we have a good basis for future collaboration. I understand the needs of Poland in terms of the extra burden of the war, in terms of the needs of supporting agriculture, etc. Poland, like the rest of the world, needs to think about climate change, about a greener world, about mobility, about internationality. I think we agree that we have ways of collaborating. We need your support for science in Europe and in the European Framework Program to thrive and to develop. And I think we will be very happy to Support you in your work during the Polish presidency, and I very much hope that the minister will come and visit us in Brussels so we can continue this conversation.
Szanowni Państwo, jestem przekonana, zgadzamy się co do tego, że mamy naprawdę solidne podstawy do naszej współpracy. Rozumiem, że Polska ma swoje specyficzne potrzeby wynikające z kontekstu, między innymi wynikające z wojny, wynikające z potrzeb sektora rolniczego, a także podobnie jak reszta świata bardzo interesuje się tym, co jest bardzo ważne, zmianami klimatu, zieloną rewolucją i tak dalej. Będziemy na pewno współpracowali, będziemy potrzebowali także wsparcia z Państwa strony, jeżeli chodzi o badania, jeżeli chodzi o programy ramowe w Europie. Jednocześnie będziemy starali się Państwu to wsparcie zagwarantować. Już teraz mam nadzieję, że uda nam się spotkać z Panem Ministrem w Brukseli, żeby omówić naszą dalszą współpracę.
Dziękujemy bardzo, pani profesor.
Thank you very much, Professor.
Czy wśród dziennikarzy pojawiło się jakieś pytanie?
Are there any questions from the